Co to jest Hogart Ewidencik? Ewidencik to rozwiązanie dla małych podmiotów i biur rachunkowych pozwalające na prowadzenie elektronicznych ewidencji akcyzowych zgodnie z obowiązującym prawem. Jest to uproszczona wersja programu Hogart eEwidencje Akcyzowe, charakteryzująca się prostszą obsługą, łatwą instalacją i mniejszymi wymaganiami sprzętowymi. Nie potrzebuje ona bazy danych MS SQL Server, a instalację i konfigurację w łatwy sposób można wykonać samodzielnie. Ewidencik to idealne rozwiązanie do przejścia z ewidencji papierowych na elektroniczną dla Twojej firmy. Ewidencik oprócz prowadzenia ewidencji akcyzowych umożliwia w łatwy sposób eksport i import danych za pomocą plików Excel. Przejście na pełną wersję programu eEwidencje Akcyzowe nie jest skomplikowane. Różnice pomiędzy Ewidencikiem a Hogart eEwidencje Akcyzowe są następujące. Ewidencik nie potrzebuje bazy danych. Ewidencik nie posiada wszystkich ewidencji, nie ma tu składu podatkowego, ewidencji alkoholi, takich jak piwa, wina, alkohol etylowy, ale posiada wszystkie pozostałe ewidencje. Ewidencik nie posiada API do integracji z innymi środowiskami, jest jednostanowiskowy i działa w jednej lokalizacji. Ewidencik nie posiada rozbudowanego mechanizmu uprawnień i może obsługiwać tylko jeden podmiot. Podsumowując, Hogart Ewidencik to wersja dla małych przedsiębiorstw i biur rachunkowych. Prosta, samodzielna instalacja, konfiguracja i obsługa. Eksport i import danych z plików Excel. Zgodność z przepisami prawa. Zawiera wszystkie pola obowiązkowe, zapis jest nieusuwalny, operacje są numerowane. Ewidencik to najprostsze przejście na ewidencję elektroniczną.